Ludziom chyba smakuje.
Pierwszy rok był straszny, ale zupełnie zjadliwy.
No, zjadliwe. Słone w chuj.
No,
No a teraz kto zliże zalewę? No to może być. Daj Ej.
Dobra, czekaj.
Czekaj, czekaj. Nie, bo
To
Właśnie ten konkurs powinien być pierwszego dnia Oldtownu, a po 7 dniach to już...
To nie jest
Gdzie ta pucha?
O kurwa! Kto zabrał śledzie?
Ale domowej roboty czy...
Domowej.
Mogę spróbować?
Ej, nożem to wyjdzie, nożem to wyjdzie.
Pewnie ciepła.
Poczekajcie. Dobra.
Właściwie wszyscy, co? Wszyscy wjebaliście to?
Tak, tak.
Ja odpadłem!
Więcej śledzi! Więcej śledzi! Więcej śledzi! Więcej śledzi! Więcej śledzi!
Ej, słuchajcie, musimy jakoś wyłonić zwycięzcę i wymyśliłem, że możemy zrobić rajd.
Ja wymyśliłem.
On wymyślił. Rajd po śledzia. Słuchajcie, ja teraz z tym pójdę.
Pierwszy.
Ja teraz z tym pójdę do palecia...
Podaj nóż.
Do...
Nie!
Nie do paleciarzy, tylko do traperów. Nie! I na start po prostu kto dobiegnie i to wpierdoli jako pierwszy wygrywa.
Dobrze.
Ale musimy... Nie, bo to za blisko. Muszą się napierdalać jeszcze, wiesz, w biegu.
Nie, to bez sensu.
Musicie się napierdalać w biegu po to. Ej, możecie się nokautować wzajemnie.
Ej, lepiej niech opierdolą to przed barem czy gdzieś tam.
Taka mutacja zajebista.
Nie, bo tam się rozlewa.
Dobra, kurwa, niech przed barem.
Ale przed barem lepiej.
Dobra, idź zanieść to przed bar, a ja wystartuję wam.
Ustawcie się w jednej linii.
Ustawcie się ładnie.
Teraz powiedz, to jest pierwsza nagroda.
Pierwsza nagroda śledzi. Jest to. Możesz nabić jak.
Ej, słuchajcie, tutaj robimy linię startu. Linię startu, kurwa. Tutaj albo linia startu. Wszystkich pod bar zapraszamy.
Jos! Postaw to tam gdzieś obok.
Chodzi o to,
Antidotum.